Audio Strefa, witam ciepło po dłuższej, po długiej przerwie i od razu spieszę z wyjaśnieniem. Nie umarłem, wciąż żyję, mam się jako tako, chyba. I chyba nawet nie będę próbował usprawiedliwić i wytłumaczyć swojej absencji na kanale przez tak długi czas. Co ciekawe, kiedy realizowałem poprzedni materiał dotyczący budowy własnego gramofonu, wiedziałem już dobrze, o czym będę chciał mówić w kolejnym odcinku, ale jakoś tak zabierałem się jak jeż, nie powiem do czego. No i w ten sposób stuknęło pół roku. No a co takiego ciekawego wydarzyło się u mnie przez te pół roku? No jeśli chodzi o sprawy dotyczące audio, to raczej niewiele, poza tym, że wpadł mi w ręce gramofon Thorensa model T D dwieście osiemdziesiąt M K dwa. Nic specjalnego, ale dostałem sprzęt za darmo, więc nie miałem nic do stracenia. Miał on pewne drobne przypadłości, z którymi dosyć szybko się uporałem. Dokonałem wstępnych ustawień kalibracji. No i stwierdziłem, że gramofon bardzo ładnie trzyma obroty. Kołysanie dźwięku też utrzymuje się na poziomie sześć setnych procenta, czyli naprawdę przyzwoicie. Poza tym, jak zauważyłem, jest to no, konstrukcja niezbyt skomplikowana, tam w zasadzie nie ma się co uszkodzić, a działa całkiem fajnie. Więc stwierdziłem, że ten gramofon zostanie u mnie. No a z racji tego, że Thorensy niezbyt dobrze wpisują się w moją taką wrażliwość wizualną, estetyczną, no to stwierdziłem, że obudowa po prostu zostanie wykonana od podstaw, tak żeby po prostu sprzęt cieszył moje oko. No ale to dopiero za jakiś czas, a w międzyczasie zaprojektowałem sobie takie no, logo, taką grafikę nawiązującą do swojego kanału, także zmajstrowałem sobie taki kubek. Mam jeszcze inny kubek, ale ten już zupełnie niezwiązany z tematem audio, ale jak już pokazuję, to tak szybciutko wspomnę. Taki radzior bike, jadę sobie na rowerze pod górkę i z drugiej strony sobie zjeżdżam z górki. A czemu rower? A dlatego, że jak w poprzednim sezonie jakoś wzięło mnie tak na pedałowanie, no i cały sezon przepedałowałem dosyć intensywnie. Przez zimę nawet jeszcze intensywniej trenowałem, także no, pracowałem nad kondycją. Do chwili obecnej zajawka mi nie minęła. Także stwierdziłem, że złożę sobie rower, szosówkę, no i tak też się stało. To też trochę trwało, bo no, powoli gromadziłem komponenty, też no, nie miałem jakiegoś wielkiego doświadczenia w tej materii, więc musiałem się posiłkować materiałami, żeby wiedzieć dobrze, Jak to zrobić, żeby nie popełnić jakichś istotnych błędów. Także no, z końcem marca rower już był gotowy, no ale mając rower w zasadzie dwa, w sumie to trzy, bo jeszcze rower żony, no trzeba te rowery mieć gdzie trzymać, a jak się mieszka w bloku, no to nie jest z tym tak kolorowo. Także też trwały zabiegi mające na celu uzyskać dostęp do dodatkowego pomieszczenia w piwnicy, tak żeby po prostu móc te rowery trzymać. No to też wynikało z tego, że to pomieszczenie było zagracone przez kogoś tam, sąsiada, który jakiś czas temu umarł. Nie było dostępu do tego pomieszczenia, więc administracyjnie i tak no, urzędowo trochę to trwało. W końcu dostałem klucze i do spółki z innymi współlokatorami po prostu no, mogliśmy w końcu użytkować, no, żeby użytkować, najpierw odgruzować to pomieszczenie, przygotować, także też troszeczkę czasu zajęło, zanim przygotowałem tą, tą piwnicę. Swoją drogą wylewkę robiłem, prostowałem ściany, zalepiałem dziury, bo tam kawałek ściany to wręcz w powietrzu wisiał. W każdym razie no, pomieszczenie jest gotowe, temat zamknięty i wracając do tematu, dziś, moi drodzy, powiemy sobie kilka zdań na temat archiwizacji i digitalizacji płyt winylowych. Zapraszam. Moi drodzy, temat zgrywania winyli jest dosyć obszerny i powiedziałbym, no dość skomplikowany, dlatego kwestie takie sprzętowe czy ogólnie techniczne zostawię na kolejne odcinki, natomiast dziś postaram się ugryźć temat od strony takiej teoretycznej, ideowej. Co do definicji, no to jest chyba ona jasna. Zgrywanie, archiwizacja płyt winylowych to nic innego jak zapisanie po prostu no, materiału muzycznego w postaci pliku cyfrowego. No i fundamentalne pytanie, po co to robić? Po co ja w ogóle nagrywam materiał na ten temat? No robię to z tego względu, że w sieci mało jest tego typu treści, informacji. Na YouTubie jakoś specjalnie nie znalazłem filmów temu poświęconych. Więc myślę, że warto. Może, no myślę, że ktoś po prostu z tego skorzysta, komuś się to przyda. A powodów dla zgrywania winyli, no jestem w stanie wskazać przynajmniej kilka. Chociażby chęć jakby zarchiwizowania swojej biblioteki muzycznej, biblioteki płytowej, niezależnie od tego, czy jesteśmy kolekcjonerami, czy nie, czy mamy dużo płyt, czy mało, no to może być jakimś argumentem. Oczywiście w przypadku wykonawców zespołów takich mniej znanych, I wydań, które no, miały miejsce kilka dekad temu, no to w wielu przypadkach na próżno szukać takich albumów w postaci płyt C D, więc winyl, no czasami płyta magnetofonowa jest po prostu jedynym nośnikiem, więc tym bardziej wydaje mi się, że warto sobie, mając jakiś ciekawy album, który nam się podoba, przenieść go po prostu na formę cyfrową, no z tego względu, że na C D na pewno tego nie uświadczymy. Ja w swojej skromnej kolekcji, od razu mówię, nie uważam się za kolekcjonera, nie jestem kolekcjonerem, bo mam raptem niespełna pięćset albumów, więc to jest, to jest nic tak naprawdę. Ale mimo to w swojej skromnej kolekcji mam przynajmniej kilkanaście płyt, które uważam, że są takimi perełkami i, i których oczywiście na próżno szukać na płycie C D. Przeważająca część tych płyt to płyty, które znalazłem jeszcze będąc w Anglii na karbutach, czyli takich pchlich targach, czy w second handach. Oczywiście mówię o albumach mniej znanych, większość z nich w ogóle po prostu nie, nie znałem, więc były to w pewnym sensie zakupy w ciemno, no ale jeśli mam za płytę dać funta albo dwa, no to nie mam nic do stracenia. I niejednokrotnie bardzo pozytywnie się zaskoczyłem. Pokażę kilka przykładów. Słam-, sławne ziemniaki. To było dobre dla mojej starej matki. No w ogóle tytuł szczapy, a jak odwróciłem stronę na tył i zobaczyłem ośmiu facetów, gdzieś tam z boku widać kontrabas, w spisie widzę, jest banjo, jest puzon, washboard. Washboard to jest chyba taka metalowa tacka do, do płukania yy, ubrań. No i parę jeszcze innych, także stwierdziłem, że chyba będzie ciekawie. Nie zawiodłem się, świetna płyta. Nie wiem, gdybym miał się zamienić na jakieś naprawdę kolekcjonerskie wydanie, za które trzeba by zapłacić kupę kasy, za Chiny bym się nie zamienił. Naprawdę kawał świetnej muzy, przynajmniej dla mnie. Kolejny przykład. Dziki Byk. A Composition for Electronic Music Synthesizer by Morton Subotnick. Morton Subotnick, znaliście takiego? Ja też nie. Nawet tak trochę polsko brzmiące nazwisko. Też sobie tutaj z tyłu poczytałem. No w ogóle samo to, że kompozycje elektroniczne, syntezatorowe, no to już wydało mi się ciekawe. Wydanie sześćdziesiąty ósmy rok, już abstrahując od tego, że świetnie nagrane, świetnie zrealizowane, to w ogóle to, co się tam dzieje pod, pod kątem takiej stereofonii, przestrzeni w ogóle tego, co tam Takiej holografii tego, co się dzieje na scenie i w ogóle, no to jest po prostu no, czacha dymi. Także <laughs> naprawdę, po prostu czad. Moi drodzy, kolejny przykład. Atlantis Transit, Tabor. Słyszeliście o takiej grupie? Ja też nie. Duńczycy. No i ponownie, znaczy w ogóle sama okładka mnie zaciekawiła, tak od strony wizualnej, kompozycyjnej, graficznej, taka no po prostu wydała mi się ciekawa. Patrzę z tyłu, sześciu gości, kobitka, facet z tubą, tu jakiś kurczę jeden z jakimiś takimi jakby bambusowymi prętami, tak jakby sznurkami kurczę przywiązanymi, no, no, a w ogóle gościu podobny do mojego mm, znajomego, także stwierdziłem, że też musi być ciekawe. E, I jest ciekawe. E, I tutaj szybciutko pozwolę sobie na taką osobistą anegdotę mm, dotyczącą tej płyty, w zasadzie jednego utworu. Bowiem kiedy... Mm, Kiedyś koledze zaprezentowałem swoją skromną kompozycję, koledze, który ma gruntowne wykształcenie muzyczne, wyższe, no to stwierdził, że ale słuchaj, no to tak harmonicznie to tak, no nie robi się tak, bo jest tonika, jest, no buduje się, jakby, no, kompozycję się rozbudowuje, gdzieś tam narasta to napięcie, jest dominanta i później musi być rozwiązanie na tonice. A u mnie <laughs> tego nie było, to napięcie gdzieś tam się utrzymywało, poszedłem gdzieś tam w sekundę i, i tak zostało. I tak zostawiłem. Kolega stwierdził, że no to, to, to jest niepoprawnie, tak się nie robi. Słuchajcie, włączyłem pierwszy utwór z tej płyty i normalnie, pomijając fakt, że to było podobne po prostu do, do, do mojej kompozycji, to yy, no potwierdzało jakby to, co ja zrobiłem. Zaniosłem tą płytę do kolegi, włączyłem, mówię, zobacz, można? Można. Moi drodzy, żeby daleko nie szukać, yy, świetna płyta, yy, nasza rodzima scena muzyczna, yy, wydanie yy, Wifonu, całkiem przyzwoicie zrealizowane. Yy, no i już miałem powiedzieć, że na próżno szukać na płycie C D, ale upewniłem się, sprawdziłem, było wznowienie, było wznowienie na C D, ale też obecnie jest niedostępne, to był bardzo mały nakład. Yy, nie wiem, jak brzmiała płyta C D, nie sprawdzałem, nie miałem okazji, więc nie będę się wypowiadał, ale jeśli brzmiała, była tak zrealizowana jak na przykład ta płyta Laboratorium, numer osiem, album, nie będę robił antyreklamy, nie powiem, co to za wytwórnia, z dwa tysiące ósmego roku, reedycja, ale, ale jeśli tak by miała być zrealizowana jak ta, no to, to, to dziękuję. To po stokroć wolę swój winyl yy, zremasterować, zgrać, zremasterować i zresztą to już uczyniłem i naprawdę brzmi świetnie. Jeśli chodzi o tą płytę, no to ktoś, kto realizował to, ten remaster, ja sobie daję obciąć cokolwiek, że, że to nie było zrobione z płyty masterowej, z taśmy. A wręcz jestem przekonany, że zostało to zrealizowane za pomocą po prostu płyty winylowej, która nawet nie została odpowiednio oczyszczona. Pierwsze kilkanaście sekund obnaża rzeczywistość te, tego nagrania. Ktoś, kto, kto wyprodukował to, tą reedycję, ktoś, kto ją zrealizował, to powinien zmienić zajęcie, powinien iść na targ marchewką handlować, ale na pewno nie realizować płyty, bo to jest po prostu żart z pogrzebu. Więc kolejny argument, jakość. Niejednokrotnie no, możemy spotkać się z realizacjami po prostu no, źle wykonanymi, zarówno na płytach analogowych, na winylach, jak również na C D. No ale dobra, mówimy o winylach. Więc w ogóle jakby w moim przekonaniu, w moim rozumieniu zgrywanie płyt, znaczy sam proces zgrywania, digitalizacji to jeszcze nie wszystko, bo mam na myśli również remastering, czyli jakby całą kosmetykę związaną z naprawieniem, poprawieniem błędów, niedociągnięć i tych technicznych aspektów ograniczeń samego nośnika. No, między innymi usunięcie, usuwanie trzasków, zmniejszenie szumów, jakichś uszkodzeń. To wszystko da się zrobić i o tym będziemy mówić, będę pokazywał i zobaczycie sami, jak wiele można poprawić, jak wiele można zyskać w procesie remasteringu, oczyszczania, czy takiego powiedzmy odrestaurowania płyty. Czyli to jest drugi argument, że mimo ograniczeń nośnika jesteśmy w stanie po prostu wiele poprawić. Kolejnym argumentem za zgrywaniem winyli może być chęć pozyskania próbek dźwiękowych, sampli we własnej twórczości muzycznej, gdzie no, niejednokrotnie twórcy korzystają z takiej metody, a nawet no, za przykład może posłużyć grupa Avalanches, gdzie kilka utworów zrealizowali tylko i wyłącznie z użyciem sampli dostępnych próbek, po prostu stworzyli kompozycję. Także może to być świetną zabawą i stanowić po prostu fajny materiał do, do, do tworzenia własnych, własnej muzyki, remiksów i, i tak dalej. I takich przykładów również mam u siebie sporo. Gdzieś na przykład Muzyka grecka, niejednokrotnie próbki wykorzystywałem, czy różne bity, sample perkusyjne z takiej no, muzyki hiszpańskiej gdzieś, no, to naprawdę stanowi świetną inspirację. Czy no, aranżacje <laughs> klasyki no, zaaranżowane w, w innym gatunku, gdzieś bardziej klasyka uwspółcześniona, też świetne próbki z tego wyciągnąłem, czy chociażby klasyczna muzyka gitarowa, albo muzyka irańska grana na harfie, gdzie oczywiście możemy dokonać wszelkich zabiegów takich kosmetycznych, przyspieszyć, zwolnić, obniżyć, dodać efektów i po prostu w ten sposób stworzyć coś zupełnie innego, ale wykorzystując jakby no, jakieś gotowe sample. Tak więc jak sami widzimy, powodów ku temu może być wiele. A kolejnym takim może być chęć poprawienia swoich umiejętności wiedzy w zakresie remasteringu i właśnie restaurowania muzyki, gdzie płyty winylowe po prostu są do tego świetnym materiałem. Oczywiście tutaj można polemizować, bo no, w przypadku kiedy płyta została zrealizowana, wydana, no, w jakiś sposób ona została nagrana, zmasterowana, lepiej lub gorzej, brzmi lepiej lub gorzej, a wszelka ingerencja z naszej strony no, będzie już takim ingerowaniem jakby w strukturę materiału. No i tutaj można się zastanawiać, czy, czy powinniśmy, czy mamy do tego prawo. No ale jeśli robimy to tylko we własnym zakresie, jeśli mamy jakieś inne wyobrażenie na temat brzmienia danej płyty, bo przykładowo, nie wiem, brzmi płasko, jest mało góry, mało dołu, no to co stoi na przeszkodzie, żeby się pobawić i poprawić według siebie i, i zremasterować ją tak, żeby, żeby nam się podobało. Nie jesteśmy producentami, nie rozpowszechniamy tego i to jest też oczywiście ważny argument i należy o tym wspomnieć, że no, nie powinniśmy takich materiałów rozpowszechniać, bo jest to po prostu niezgodne z prawem, więc miejmy tego świadomość. Robimy to tylko dla siebie, czy też ewentualnie na użytek czyjś, prezentując komuś to, czy, czy, czy dzieląc się na zasadzie takiej wymiany, co jest dozwolone, ale to są takie no, sytuacje, których nie powinniśmy nadużywać. I za przykład takiego remasteru może posłużyć płyta Laboratorium zrealizowana przez pana Jacka Gawłowskiego. Zresztą wspominałem już między innymi o tej płycie w odcinku dotyczącym reedycji, także nie będę się powtarzał. Świetnie zrobiona, zremasterowana płyta.
gdzie zostały wprowadzone pewne subtelności przez, przez realizatora i naprawdę to brzmi bardzo dobrze. Więc widzimy, że też mając do dyspozycji master, taśmę masterową, też możemy pewne zabiegi wprowadzić. No oczywiście w tym przypadku odpowiedzialność za te zabiegi bierze autor remasteru. I analogiczna sytuacja w przypadku płyty Krzysztofa Komedy. Również tutaj względem oryginału zostały przeprowadzone pewne zabiegi takie no kosmetyczne. Tam chodziło o, chyba, już nie pamiętam, ale chyba o blachy, które zbyt mocno się wybijały, także to zostało tutaj troszeczkę no, tak kosmetycznie ułagodzone. Nie porównywałem z oryginalnym, z pierwszym tłoczeniem, więc no, nie będę się wypowiadał, bo po prostu nie miałem możliwości osobiście tego porównać. Opieram się tylko na materiałach i wypowiedziach samego autora, pana Jacka Gawłowskiego, człowieka, który dokonywał tego remasteru. Myślę, że tak w skrócie to by było na tyle. W kolejnych odcinkach będziemy sukcesywnie omawiać poszczególne zagadnienia dotyczące właśnie zgrywania płyt, później remasteringu, także przynajmniej te kilka odcinków temu tematowi zostanie poświęconych. Mam nadzieję, że Was zaciekawiłem tematem. I cóż, myślę do zobaczenia niebawem. Tymczasem.